Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, jestem skkf i witam po raz kolejny na moim kanale skkf minecraft. Moi drodzy, dzisiaj po raz kolejny znajdujemy się na kwadratowej masakrze. Tak, wiem, nikt tego się nie spodziewał. I chciałbym przeprosić, że wczoraj nie było odcinka, ale się trochę przeziębiłem, więc wczorajszy dzień cały przeleżałem w łóżku. Ale słuchajcie, to był pierwszy dzień, kiedy nie wrzuciłem odcinka od praktycznie 3 miesięcy. No oprócz tego dnia, kiedy miałem jeszcze bana, ale no cóż, ban to ban. W każdym razie dzisiaj czeka nas wyjątkowy odcinek, bo tak jak pewnie przeczytaliście już w tytule, pan Lokaj zrobił nam jakiś prezent. Także ja wchodzę sobie na serwer i nie wiem za bardzo, czego mam się spodziewać. Wiem, że gdzieś jest jakaś skrzynka dla mnie. Czekajcie, zobaczę sobie może, czy się wełna jakaś sprzedaje. Generalnie miałem naprawić ten śmieszny prank Nitashiego, że mi wełnę pozamieniał. O, 8 kolejnych diamentów. Dobra, to mi się podoba. To mi się podoba. A, jeszcze jedna rzecz, zanim zaczniemy, słuchajcie. Wchodzę dzisiaj po evencie świątecznym, który był wczoraj, więc osoby, które były na live, mam do was pytanie. Co to jest? Pospolity lootbox. Mam tutaj mnóstwo jakichś zbroi, jakichś innych rzeczy. Czy to wypadło z Evrona? Nie, poważnie, nie wiem, skąd to mam, więc ja to sobie odłożę do Ender Chesta. I no chyba oddam właścicielowi, tylko naprawdę nie zauważyłem w ogóle, że coś takiego mam w ekwipunku. A tu proszę. O, dla pani skkf-a, dobra, widzę, że tutaj już jest dla mnie, to odłożymy. Jakieś takie, no nie wiem, dziwne rzeczy mi się pojawiły. Na przykład to też nie przypominam sobie, żebym to miał. No, nieważne. W każdym razie wczoraj był na live event świąteczny i się działy różne dziwne rzeczy. Kto oglądał, ten oglądał, kto nie oglądał, zapraszam na mojego fanpage'a i tam macie zapis live'a, możecie sobie zobaczyć. Dobra, zajmijmy się zagadką Wesołych Świąt by Lokaj. Przez portal przejdź do innego wymiaru, gdzie lawa goreje i mdleje się od skwaru. Za różem wśród czerwieni podążaj aż do końca. Tam nagroda czeka, wielka i błyszcząca. Do drzwi zapukaj i poczekaj cierpliwie, a magia świątecznych prezentów cię nie ominie. W ogóle jak zrymował! Czekajcie, ale teraz interpretacja wiersza by Lokaj. Musimy przejść przez portal, no czyli zgaduję do Netheru, bo chyba nie idziemy do Endu. Gdzie lawa, czy to jest na pewno Nether? Za różem wśród czerwieni podążaj aż do końca. Tam nagroda czeka wielka i błyszcząca. I dobra, jakieś drzwi jeszcze muszą być na końcu. Więc no. A, w ogóle jeszcze taką <laughs> książkę dostałem. Kocham cię. Nie wiem, co o tym wszystkim mam sądzić. Jakaś magia świąt się u ludzi odpala. Chociaż powiem wam, że zanim pójdziemy do Netheru, czekajcie, moment. Jedną rzecz wam chcę pokazać. Mój sąsiad, Evron, zobaczcie, co się stało z jego domem. Więc z jednej strony magia świąt, z drugiej strony mój sąsiad stracił dom, więc nie wiem za bardzo, co sobie o tym myśleć, ale No cóż, trochę się boję, że mnie też coś złego dotknie. Dobra, tutaj widzę furtkę otworzona. Wcale nie jest to podejrzane. No ale dobra, idziemy do netheru. Idziemy do netheru. I wiecie co? Pokażę wam jedną sztuczkę. Zobaczcie, tak żeby wpisać się w klimat świąteczny, bo <laughs> zamieniłem cały nether na śnieg. W sensie to nie jest, to cały czas jest netherrack, tylko po prostu mam takie teksturki. Czekajcie, tutaj wam pokażę. A on się, nazwa jest zmieniona, się Permafrost nazywa. No więc możemy sobie tak dla klimaciku dzisiaj zagrać, że cały nether jest, słuchajcie, śnieżny. I dobra, co było w książce? Żebym szedł za różowym, tak? Czekajcie, to nie ta książka. Ta książka to znaczy, że mnie Yoshi kocha. Za różem wśród czerwieni podążaj aż do końca. Dobra, czekajcie, założę sobie czapeczkę. No pan Lokaj z tego co wiem nie ma elytry, więc idziemy z buta. I co prawda no ten róż teraz już nie jest wśród czerwieni, ale myślę, że sobie damy radę. O Boże, patrz jakie świnki są piękne. Jaki śnieżny pigmen. I ten, ogień jest niebieski, fajnie. Podoba mi się. O kurcze, patrz jaka piękna chata. Czekajcie, muszę jedną rzecz jeszcze sprawdzić. Dobra, <laughs> chciałem zobaczyć jak to wygląda na shaderach, ale wygląda jeszcze gorzej niż przed chwilą. Dobra, wyłączam to. Wow, ale zobaczcie na tych, jak to dziwnie wygląda. Boże, takiego Minecrafta to jeszcze nie widziałem. Możemy tak chwilę pograć, czekajcie. Ja! Ale to magicznie wygląda, patrzcie, niby teksturki. Jak się na niebiesko świeci, takie niebieskie poświaty też nie widziałem. Aż mam ochotę się w tym wykąpać, aczkolwiek wiem, że to jest lawa, więc wiem, że to się dla mnie źle skończy. O, Jawor wszedł. Ale bajer, co? Dobra, wyłączam te shadery póki co. Dobra, shaderki wyłączone, ale... Halo? Minecraft? O, dobra. Nie, dobra. Dobra, co jak co, ale jednak bez shaderów to lepiej widać. I widzę, że jest tu jakiś różowy dom. Tylko wiecie co, ja mam te tekstury, więc wiem, że strasznie grzebię teraz w ustawieniach Minecrafta, ale jeszcze zobaczmy, jak pan Lokaj to widział. No, powiem wam, że bez teksturek to już nie wygląda tak magicznie kolorowo. Trochę wygląda jak dom Muminków, ale dobra, chodźmy do środka, zapukamy. Generalnie słyszałem plotki o tym domku, nawet róże rosną. Ktoś mi mówił, że Lokaj buduje jakiś tajemniczy różowy domek. Ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo w życiu o tym nie słyszałem, ale okazuje się, że faktycznie tutaj coś jest. Czekajcie, puk, puk, pukam. O! Dzień dobry, czekajcie, może wyjmę. Dzień dobry. Dzień dobry. Cóż to za tajemniczy domek? Dobra, pan Lokaj coś tutaj dziwacznego przygotował.
I czy to jest jakaś sugestia, że ja zapraszam do środka, dobra, zamkniemy drzwiczki. Nie wiem, czy to jest jakaś sugestia, że... O, są wieszaki nawet, aj, ale bajerancko. Ja to nie umiem takich rzeczy w Minecrafcie robić. Nie wiem, czy to jest jakaś sugestia, że ja mam do Netheru się przeprowadzić? No, powiem wam, że wygląda to fajnie. No, jest nawet moje ulubione liście z moich ulubionych brzuzek. Tylko trochę tak mrocznie w tym netherze. Chyba że sobie wgram z powrotem teksturpaka. W pańskiej nowej letniej rezydencji? Letniej? Faktycznie. Trochę tu ciepło. Czekajcie, pozwiedzajmy. Czy mógłby mnie pan oprowadzić? Czekajcie, co to jest? Są jakieś talerze z kurczaczkami, jest rybka, są świece ogórkowe. Na kwadratowej spadła tona śniegu, więc pomyślałem, że chyba pora przenieść się w cieplejsze miejsce. No dobra, co my tu mamy? Jakąś beczułkę taką na wino. Więc tutaj mamy generalnie jadalnię, ale zobaczcie, z aneksem kuchennym. Jest tutaj wysepka, to jest lodówka. O, kapu trochę brakuje, ale w sumie tutaj tak jest parno, duszno, więc git. Dobrze, niech pan Loka mnie oprowadzi. Jesteśmy w kuchni, zastawione do wigilijnej kolacji. No dobra, co prawda <laughs> nie ma 12 potraw, jakie małe jajeczko, ale no, parę ich jest. Dobrze, tutaj jest przedpokój, a to? Tutaj jakaś taka sala kinowa. <gasps> Co wy gadacie, że tak się poduszki da robić? Ej, naprawdę, podziwiam osoby, które takie rzeczy umieją robić. Prosty salon z pana ulubionym drewnem. O, to szanuję. Brzoza, faktycznie. Tutaj chyba gabinet, co? Takie podwójne łóżko. Fotel, czy to jest sugestia, że jestem gruby i na jednym się nie mieszczę? Dobra, miejsce do pracy, lampki z jajek, spoko, spoko. Co my tu mamy? A to w ogóle chyba 3 piętra są, nie? Dobra, tutaj, to jest chyba sypialnia, taka potężna. Jest, słuchajcie, szafa. I szafa nawet ma miejsce, gdzie można coś schować. Półeczki, tutaj jeszcze jest taki stolik. Główna sypialnia, okej, to zastanawiam się, ile tych sypialni jeszcze mam. Dobra, zamkniemy tu. A to co to jest? To wygląda, a to pianino, <laughs> pokój muzyczny. Dobra, jak ktoś ma pokój muzyczny w domu, to chyba jest naprawdę bogaty. No, jest fortepian. Fortepian, okej. Chodźmy dalej.
Tutaj druga sypialnia, chyba gościnna. Pokój gościnny, dobrze, dobrze, bardzo fajnie, sympatycznie. Będą tutaj... O, czyżby to była łazienka? Tylko jakaś taka bez toalety. <laughs> W sensie, to jest chyba zmywalka, jakieś szafki, a jakbym chciał na dwójkę. Niestety deficyt kwarcu się na mnie odbił. Okej, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Nie starczyło na <laughs> sedes, no ale trudno. A tu jest poddasze, które mógłbym sobie sam zaangażować, zaaranżować i nie wiem czemu. Deficyt kwarcu, a patrzcie, kwarc jest centralnie tutaj za oknem. Pierwsze, co mi do głowy przyszło, nie wiem czemu, ale zrobił tutaj rollercoaster. Zbudujmy tu roller coaster. <laughs> Nie wiem czemu. Ale powiem wam, że no, różowy domek i pająki na ścianach. Dobra, to kurczę, teraz tylko poznać jakąś osobę tutaj, z którą będę mógł zamieszkać. No trochę mamy deficyt dziewczyn na masakrze, ale... No czekajcie, zobaczmy jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. Wiecie co, mimo wszystko mam wrażenie... O, czekaj, czekaj, pan Lokaj gdzieś idzie, czy ja mi za nim? Au! A w róże wlazłem. A tu jeszcze jest jakiś stół taki ogrodowy. Czekajcie chwilę. No mam wrażenie, że jednak z tymi śnieżnymi teksturkami to wygląda bardziej magicznie. Mamy też mały ogródek, aby zaczerpnąć świeżego powietrza. Ej, powiem wam, że w obliczu wybuchowych wydarzeń na kwadratowej masakrze taki domek to faktycznie może być niegłupia sprawa. Bo czy ktoś będzie wysadzał nether? No nie wiem. A z tymi teksturkami to się nawet robi całkiem, wam powiem, przyjaźnie. Czekajcie. Pozwiedzam okolice. Może jakiś kwarc się znajdzie. Pozostało tylko ubrać... O, to jednak zostaje. A gdzie jest choinka? Gdzie jest choinka? A, o, patrz, jak się przygotował nawet choinkę tutaj. Pan Lokaj w akcji. W ogóle teraz widzę, jakie te... Aha, dobra, ja mam to zrobić. Ale to jestem trochę upośledzony, jeżeli chodzi o budowanie, ale dobra. <laughs> Dobra, ja tego nie dotykam, bo jeszcze coś popsuję. A patrzcie, nie wiedziałem, że tak się w ogóle z banerami dało robić taki bajerek. To fajnie wszystko wygląda. A te najlepsze dla mnie ze wszystkich dekoracji, te poduszki. Na to tam w życiu nie wpadł, że można zrobić poduszki z banerów. Ale dobra, czekajcie, niech to zrobi Lokaj, bo ja tutaj zaraz coś popsuję.
Taka trochę rzadka ta choinka, ale zmieściła się, patrzcie, pod sufit. Zawsze jak byłem mały, moim marzeniem było mieć choinkę pod sufit. Nigdy nie rozumiałem, czemu rodzice nie chcą takiej choinki kupić. Teraz jak jestem nieco starszy, już <laughs> rozumiem. O, dobra, mamy jeszcze wełnę kolorową, która będzie robić tutaj za bombeczki. Więc może tutaj trochę udekorujemy. No, trochę duże te bombki, ale... Dobra, może jeszcze tam z tyłu. <laughs> Dobra, ja tu nawet drzewka nie potrafię dobrze udekorować, ale dobra, przynajmniej będzie rodzinnie zrobione. Rodzinnie udekorowane. Patrzcie, jak tu pięknie, tylko żebym go tam nie zamurował. Jeszcze z tyłu wejdziemy. Jeszcze tutaj jakieś bombeczki. Teraz muszę, słuchajcie, się zastanowić. Skoro pan Lokaj mi zbudował całą chatę jako prezent, to ja się muszę zastanowić, co ja zrobię dla niego w takim razie. Czekajcie, postawimy tutaj gdzieś shulker box. Ja włożę tą wełnę póki co, tutaj. Okej. Trzeba będzie, słuchajcie, panu Lokajowi jakiś prezent zrobić, bo teraz to mi głupio, że on mi cały dom zbudował. Ale pięknie, teraz. O Boże, ta upośledzona choinka. No, trzeba będzie, słuchajcie, prezentować. W ogóle patrzcie, minimapa też jest cała niebieska. Dziękuję nawzajem. Przejdę się po okolicy. Dobra, słuchajcie, tak na szybko rzecz, którą możemy zrobić, to zdobyć trochę kwarcu dla pana Lokaja, bo <laughs> faktycznie na łazienkę nie starczyło. Teraz pytanie, jak na tym teksturpaku wygląda kwarc? Bo ja widziałem go z okna. Tylko nie wiem, które to było okno. To jest kwarc? Nie, to jest chyba soul sand. I kwarc, kwarc, kwarc. Kwarc chyba był z tyłu. Kurczę, mam ochotę strasznie się w tej lawie wykąpać. Naprawdę, jest taka piękna niebieska. Ale wiem, że dla mnie to się źle skończy. Czekajcie, tu jest ta różowa, to chyba w ogóle beton jest. Gdzie ja kwarc widziałem? No teraz pewnie wszyscy, był, nie widzisz, tam 14 minuta, 40 sekunda, ślepy jesteś, ale dobra, wyłączę na chwilę te teksturki. Aha, słuchajcie, kwarc jest tu. Wstałem na nim, a teraz włączę z powrotem. Aha, czyli kwarc ma teksturkę praktycznie taką jak netherrack. Świetnie. Wiem, że mam właśnie 3000 razy z rzędu zmieniłem wygląd tego wszystkiego, teksturki. Najlepsze jest to, że też nie wziąłem swojego drugiego kilofa i mamy tylko tego Silk Toucha. I no, <laughs> przez to kwarc się wykopuje tak. Ale kurczę, nie wiem.
Panie Lokaju, pan ma fortunę na kilofie? Problem jest taki, że w tym netherze faktycznie tego kwarcu już praktycznie nie ma. A ja też nie wziąłem jakiejś miksturki ognioodporności, więc generalnie jak wpadnę do lawy, to się może dla mnie bardzo niedobrze skończyć. Nie mam też niestety żadnego złotego jabłka, ale dobra, polećmy trochę dalej. Może tam. I dobra, kwarc jest ponoć wysoko. Widzę go tutaj na suficie faktycznie. I powiem wam, że netherrack się kopie dość szybko. Można generalnie kopać tak. Aha, okej. I możemy kopać sobie kwarc w ten sposób. Tylko problem jest taki, że kilof się szybko przy tym psuje. No i się na przykład lawa rozlewa. Dobra, niestety pan Lokaj też nie ma. Też nie ma niestety ze sobą kilofa z fortunką. A ja kurczę dzban, zostawiłem go. Zostawiłem go w hotelu. Zastanawiam się, gdzie ten domek był. <laughs> Bo teraz nie dość, że gdzieś sobie poleciałem, to jeszcze się zgubiłem. Ja tu coś... A to jest chyba dach tego domku, tak? Okej, dobra. To może ja sobie zapiszę w ogóle koordy tutaj. Oznaczymy go na różowo. Bo w sumie taki był, nie? I damy tutaj różowy domek. Dobra, słuchajcie, jakby kiedyś na kwadratowej miała przydarzyć się jakaś apokalipsa, to mamy gdzie mieszkać. Chyba przyniosę tutaj część naszego dobytku, bo ostatnio domki sąsiadów coraz częściej wybuchają. Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Oprócz tego, że jest to naprawdę super prezent od Lokaja, no patrzcie, no zbudował mi cały dom, no dostać dom od kogoś to powiem wam, że fajny prezent. Jeżeli ktoś by chciał mi dać na święta dom w prawdziwym życiu, nie obraża się, maila macie w zakładce informacje, zapraszam. Ale tak na serio, słuchajcie, bardzo fajny prezent i też bardzo praktyczny, bo ja mam już parę domów i w każdym mam ten... A jeszcze jedną rzecz wam pokażę, Boże, zapomniałbym na śmierć. Jeżeli ktoś został się do tego momentu, to słuchajcie, oglądajcie dalej, bo muszę wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz. I wiecie co, jednak chyba z Elytrą tutaj się nawet w netherze łatwiej porusza. Który to był ten portal, którym ja zazwyczaj przylatuję? Chyba ten tam. Okej. To chyba było tu i tutaj powinienem się pojawić gdzieś w miarę w moim domu. Albo u Kremola. Dobra, jest git. Dobra, słuchajcie, muszę wam jedną rzecz. Save w piwnicy. Czemu tutaj wyjścia nie ma?
Co tu się stało? Czemu to jest szkło? Halo? Czekajcie, coś jest nie tak. Czy tutaj ktoś coś kombinował? Czekajcie, ona naprawdę mi się to nie podoba. Kto to zrobił? Lokaj. Nie kapuję. Po co Lokaj miałby tutaj zalepiać wejście? Nie rozumiem. Dobra, ale muszę wam pokazać coś, co się wydarzyło ostatnio, bo generalnie tak. Mamy oczywiście hotel. Mam też tam jeszcze taki domek w stylu modern, który już nieraz widzieliście. I wczoraj, na wczorajszym live'ie, także jak ktoś nie oglądał, to też zapraszam na zapis, który jest na moim fanpage'u, link w opisie. Wykupiłem jeszcze dwa domy, bo słuchajcie, powstała cała wioska świąteczna, która znajduje się tutaj. O, proszę bardzo. I tutaj wczoraj był bardzo fajny event świąteczny. I słuchajcie, tutaj są różne domki. Tutaj gdzieś mieszka Jasiu. I tutaj mam jeszcze, tutaj mam paru sąsiadów. Zacha, skkf. I słuchajcie, to jest mój pierwszy domek tutaj w tej wiosce, który jest generalnie taki fajny dwupiętrowy plus piwnica. Jest bardzo fajny o tyle, bo możemy sobie tutaj wyjść i w razie czego możemy się pobawić w asasyna i skakać po dachach, więc tylko mój domek ma tutaj taką fajną funkcję, że mogę sobie szybko wyjść na dach. Aczkolwiek jeszcze bardzo mi się spodobał ten dom. I słuchajcie, jest na naszym serwerze taka osoba jak Demolka i Demolka jest tutaj no w sumie adminem, czyli osobą, która dba od strony technicznej, żeby ten serwer działał, nie było lagów, żeby wszystkie pluginy śmigały i tak dalej. I Demolka w sumie z nami nie gra pod takim względem, w sensie, że na survivalu, tylko bardziej sobie gdzieś tam na vaniszu lata. I stwierdziłem, że Demolka jeszcze na tym serwerze, mimo że bardzo dużo tak naprawdę wniósł ten serwer tej strony technicznej, to jeszcze swojego domku nie miał, więc licytowałem ten domek i udało mi się go kupić. Także tutaj jest domek, który oddałem Demolce. Taki paropokojowy. Więc zobaczymy, czy sobie go zaaranżuję. No, kilkaset diamentów na to poszło, ale <laughs> oczywiście najwięcej diamentów to wydał Jawor. Nie pytajcie czemu. I dzięki temu, że tutaj też powstał wszędzie śnieg, możemy sobie zrobić jedną bardzo fajną rzecz, a mianowicie skraftować sobie łódkę i teraz możemy do mojego domu wrócić z prędkością jak na autostradzie praktycznie, bo woda zaczyna zamarzać. Tylko co prawda, no tu już nie zamarza, ale no. Dobra, więc moi drodzy, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. No możecie napisać, jak wam się spodobał prezent od pana Lokaja. I ja z wami się będę żegnał. Widzimy się jutro o 15:00. Muszę przygotować jakiś chyba prezent dla pana Lokaja, bo teraz to mi normalnie głupio, że taki prezent mi zrobił, a ja dla niego nic nie mam póki co. Także na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.